Dobry, witajcie w kolejnym vlogu. No ja czuję, że się nareszcie doczekałam. Nie mam na co narzekać. Mamy lato, ale tak naprawdę lato, lato, więc jest super ciepło. No i jak jest ciepło, no to od razu chcę zamienić te dżinsy na piękne, zwiewne sukienki. I kiedy zobaczyłam najnowszą sukienkę kolekcji White Rose Peony, są to sukienki, które projektuje Kasia i ja Kasię obserwuję na Instagramie. Sukienki, które są inspirowane ogrodem, które kojarzą się nam z ogrodem angielskim. Przepiękne tkaniny, przepiękne kolory, przepiękne wzory, więc skusiłam się na najnowszą sukienkę Eustoma. Kiedy ją zobaczyłam, mówię, o, no nie, no to jest po prostu sukienka, której nie może zabraknąć w mojej kolekcji, więc ja tutaj nie ukrywam, że dobrałam się już do opakowania i jestem bardzo podekscytowana, więc sobie otwórzmy to wspólnie, no bo nie wytrzymam. Wybrałam sukienkę Eustoma, no już sama nazwa wskazuje na to, że to będzie hicior i że będzie do mnie bardzo pasowała, bo jak wiecie, eustomy wysiewam już od kilku lat i są to jedne z takich trudniejszych kwiatów, ale nie poddaję się i rokrocznie staram się ulepszać coś w swoich uprawach. Na razie kwitną, tak, już mają pączki i niedługo czekamy na pierwsze efekty. Szybko małe sprostowanie, to nie jest film sponsorowany, jestem klientką, zamówiłam, zapłaciłam za sukienkę sama, natomiast uważam, że powinniście poznać firmę White Rose Peonies, ponieważ Kasia tworzy przecudowne sukienki inspirowane angielskim stylem, takim romantycznym, więc jeżeli macie duszę romantyczki i może czasami nie do końca macie odwagę, żeby założyć takie sukienki, bo wiem, że takie osoby również są, no to czas najwyższy to zmienić, ponieważ projekty są naprawdę niczym z najwyższej półki. Tkaniny i materiały, z tego co wiem, chyba Eustomy, jak mi właścicielka pisała, że została sprowadzona z Anglii specjalnie właśnie na tą sukienkę. Nie wiem jak pozostałych rzeczy, natomiast jeśli chodzi o tą sukienkę. W każdym razie ona jest tak piękna, że naprawdę już się nie mogę doczekać, kiedy ją przymierzę. Tutaj mamy karteczkę. Jeśli spojrzysz we właściwy sposób, zobaczysz, że cały świat jest ogrodem. Droga Beatko, dziękujemy za wybór naszej sukienki. Mam nadzieję, że będzie Ci się dobrze nosić. Uściski Kasia. Taki mały, personalizowany detal, zawsze mile widziany.
I jeszcze dostałam nadruk botaniczny, który możemy oprawić i powiesić w altance albo na przykład w szklarni, ale zobaczcie tylko na ten materiał. Kiedy ja zobaczyłam ten kolor, generalnie sukienkę Eustoma, ona chyba jest z zeszłego roku. I ja pamiętam, że się spóźniłam, nie udało mi się jej kupić, tak cały czas czekałam. Ale gdzieś tam mi umknęło i zapomniałam. W każdym razie, jak zobaczyłam te kolory, zobaczcie tylko na to. No to jest sukienka, która wręcz krzyczy, żeby założyć ją do mojego ogrodu różanego. Przy fontannie się spacerować przy fontannie. No, ten materiał. Ja muszę przyznać, że jestem bardzo zaskoczona jakością materiału, ponieważ jest to bawełna, ale ona jest taka, nie jest sztywna, jest taka mięciutka, bardzo gładziutka, delikatna w dotyku. Bufiaste rękawy i do tego jest wiązana paskiem. Więc ten model Eustoma naprawdę bardzo mi się podobał od zeszłego roku i cieszę się bardzo, że tym razem udało mi się trafić jako pierwsza generalnie, ponieważ sukienki bardzo szybko się wyprzedają, więc mam nadzieję, że jak ja tutaj robię ten film, to one są jeszcze w sprzedaży, podlinkuję Wam je poniżej. Tutaj mam pasek i widzę, że została dorzucona jeszcze w gratisie gumeczka, również z tego samego materiału. No i to jest rzecz, której się nie spodziewałam, natomiast już widzę tutaj, się zastanawiam tylko, czy to są róże, czy to są piwonie. To są chyba róże. Nie wiem, jak ta sukienka się nazywa, ponieważ jej się nie spodziewałam. Serdecznie dziękuję, Kasiu. I to jest sukienka na ramionczkach. Też w iście pięknym angielskim stylu. Rozkloszowana spódnica, z tyłu jest na gumeczce i ramionczka są regulowane przy pomocy guzików. Piękna, piękna, mega, mega dziękuję. Także wszelkie informacje odnośnie tych sukienek, sklepu do Kasi oraz jej Instagram zostawię Wam w opisie poniżej, a ja, słuchajcie, wskakuję, przymierzam, bo już się nie mogę doczekać. Nie ukrywam, że trochę się stresowałam z rozmiarem. Dostałam informację, żeby zamówić dwa rozmiary S, M, a potem ewentualnie jedną oddać, ale stwierdziłam, że zaryzykuję, biorę S-kę. Udało się z rozmiarem, jest idealna, natomiast zobaczcie tylko na to. Jestem zachwycona. Przepiękna sukienka w iście romantycznym, ale zarazem takim nowoczesnym stylu. Coś, co mi bardzo przykuło moją uwagę, coś mi się bardzo spodobało, to przede wszystkim ten dekolt. Tutaj niby jest stójka, ale zarazem tutaj mamy głębokie rozcięcie, które dyskretnie pokazuje dekolt. Możemy wyeksponować swoją ulubioną biżuterię. Ja mam złoty łańcuszek od Sadwy z tą kuleczką i myślę, że to pięknie wygląda. Takie, wiecie, nie jest przesadzone, jest dyskretne, takie delikatne.
Ten dekolt naprawdę super na plus, bardzo zwrócił moją uwagę. Następnie idziemy sobie do rękawów. Rękawy są bufiaste, ale też one nie są takie przesadzone, bo w bufiastych rękawach możemy łatwo przesadzić i możemy się poczuć, jakbyśmy, nie wiem, były w innej epoce. A tutaj mamy te rękawy w taki nowoczesny sposób zrobiony. Pięknie rękawy zakończone szerokim mankietem. Naprawdę to wszystko wygląda klasa sama w sobie. Pasek. I jedyny minus, który się dopatrzyłam, to jest to, że nie ma szlufek. Ja osobiście lubię, kiedy te szlufki są przy sukienkach, ze względu na to, że później te paski mi się gubią. No tutaj jest on bardzo charakterystyczny, więc myślę, że on się raczej nie powinien zgubić. Natomiast jak mam jakieś białe sukienki czy niebieskie, to wiecie, te paski potem mogą się gdzieś tam pomieszać. Natomiast odwieszając sukienkę lubię po prostu, żeby one były na miejscu. Aczkolwiek słyszałam już od niejednej projektantki, że klientki się skarżyły na właśnie te szlufki, ponieważ no, każda ma inną wysokość, każda ma inny tułów i tak dalej i teoretycznie to jest po prostu łatwiejsze w dopasowaniu dla różnych sylwetek, także <laughs> rozumiem. Natomiast to tylko takie moje odczucie. Ja tutaj zawiązałam nie na kokardkę, ponieważ no, kokardkę też możemy zrobić. Będzie super romantycznie. A teraz tak jest tak pomiędzy, coś mi się wydaje. Ale dobra, zawiążmy kokardkę, zobaczmy, jak to by wyglądało z kokardą. Czekajcie, czy mi wyjdzie kokarda? Że mi wychodzi nierówna. O. No, nie wiem, o co chodzi. Jedna jest krótka, druga jest druga, ale tak wygląda z kokardką. Jest ładnie, ale ja chyba zostawię w ten sposób. Chociaż myślę, że jakbyśmy zrobili taką piękną sesję przy szklarni, to może będzie bardziej romantycznie. Zrobimy tutaj kokardkę. Wracając do materiału, tak jak Wam powiedziałam, naprawdę nie jest on sztywny, jest bardzo mięciutki i to jest coś, co mnie naprawdę mega zaskoczyło. Spódnica jest rozkloszowana, ale też nie za bardzo. Kilka słów o tym przepięknym odcieniu zieleni. Ja ostatnio zauważyłam, że coraz częściej sięgam właśnie nie po takie zgaszone, błotniste odcienie zieleni, ale właśnie po takie bardziej trawiaste i tutaj ten odcień no po prostu jest przepiękny. Dodatkowo kratka Vichy, no to jest klasyka, to jest coś, co nigdy nie wychodzi z mody, coś, co wraca i kojarzy nam się z takim klasycznym, starym angielskim stylem, który ja po prostu uwielbiam. Przepiękne. I właśnie sobie przypomniałam, że ja miałam takie spodnie kiedyś lniane. Muszę je poszukać, bo no kolor jest po prostu cudowny, no i połączenie z bielą.
Druga sukieneczka też jest przepiękna, czuję się w niej jak taka księżniczka. Iście w angielskim stylu ponownie, natomiast sukienki są projektowane i szyte w Polsce, także jest to polska firma. Ja jestem przekonana, że niedługo o firmie White Rose Peony będzie naprawdę głośno, ponieważ te sukienki naprawdę skradną niejedno serce. Sukienka naprawdę jest prześliczna, wzór kwiatowy, mega uroczy. Ja myślę, że ona będzie pięknie wyglądała na przykład w połączeniu z jakimś kardiganem, jak się zrobi chłodniej, wiecie, takie delikatne jakieś buciki. No, piękne, romantyczne sukienki, więc koniecznie sprawdźcie. No i zainspirowana sukienką od White Rose Peony znalazłam te swoje <laughs> stare, lniane spodnie. Ja dałam je ostatnio do naprawy i zapomniałam o nich. Miałam po prostu je w kącie, ponieważ gumka była bardzo taka ciasna, niewygodna i poprosiłam mamę, żeby mi po prostu tutaj gumkę wymieniła. No i jest ekstra. Spodnie, słuchajcie, mają z, nie wiem, dużo lat. Kupowałam je w jakiejś sieciówce. W każdym razie one były bardzo długie kiedyś, później się zbiegły, to później je skróciłam, natomiast ten kolor od zawsze mi się bardzo podobał, więc połączenie tej zieleni z bielą myślę, że wygląda fajnie. Do tego założyłam klapeczki i brązową torebkę. Uciekam na miasto, bo dzisiaj mam parę spraw do załatwienia, natomiast chciałam Wam pokazać po prostu tą dzisiejszą stylówkę zainspirowaną tymi sukienkami. No to połączenie kolorystyczne uwielbiam i myślę, że na przyszły sezon ten odcień zieleni będziemy widzieć wszędzie. Bardzo mi się on podoba. To jest taki świeży, nowoczesny, taki kojarzący się bardzo z naturą, no a to teraz obecnie jest najbardziej trendy. Dzień dobry, ja na nogach w ten niedzielny poranek, dlatego tak wcześnie. Nawet widać po moich oczach. Tak się zastanawiam, że ja chyba muszę zacząć tą rolkę, jak wcześniej <laughs> nagrywam sobie, rozmasować tutaj te okolice pod okiem. Albo nałożyć płatki. O, te płatki tak fajnie wyciągają. Bo słuchajcie, jadę na giełdę. Mamy poranek niedzielny. Pogoda 50-50. Rano wstałam, bo piękne słońce, teraz się zachmurzyło i jest silny wiatr. I tak około 20 stopni, więc skoczyłam w koszulę i podoba mi się moja stylizacja, więc chciałam wam pokazać, co takiego mam na sobie. Założyłam casualowo jeansy, to są moje jeansy z Zary sprzed kilku lat, więc to nie jest nic nowego, żadna świeżynka. Koszula, kupowałam ją w TK Maxie, ale podoba mi się. Natomiast pod spodem mam top na ramionczkach z bambusa, z more moi. One są naprawdę bardzo wszechstronne, bardzo wygodne i świetnie się noszą właśnie jak chcecie założyć je pod spód. Także do tego będę zakładała jakieś płaskie obuwie. Natomiast ostatnio wzięło mnie coś, słuchajcie, na kitkę i tak wiążę swoje włosy i myślę, że i fajnie się w tym czuję. Do tego mam łańcuszek na kuleczce. To jest oczywiście Sadwa. No i ruszamy na podboje giełdy staroci. Liczę, że uda mi się znaleźć coś do mojej nowej altanki. Jakieś ogrodnicze kwestie, być może Talerze, no bo do tego też mam słabość. No generalnie powiem szczerze, że dawno nie byłam i po prostu chcę się przejechać godzinkę, dwie i będę z powrotem. Także taki jest plan, lecę na śniadanko i ruszam na łowy.
Oh, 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 oh. Thought that I would be a bit at peace by now. Yeah, you're lying in the shadows of my room. Oh, always heard your voice, I forget the sound now. You're awfully quiet while I cry out for you. Oh, I know you don't have much to say, yeah, that's clear now. But I won't keep on giving you grace while my heart's broken. But you take the time away to clear your
Z powrotem w domu, jak widzicie, ja w kuchni tutaj działam na całego. Nie miałam zbytnio pomysłu, więc poszłam do ogrodu, <laughs> wzięłam to, co miałam. I robię takie coś a la leczo, ale podam to razem z ryżem i zawinę w placek do tortilli, więc taka będzie pół burrito bez mięsa. Wegańskie, chyba wegańskie. Wegetariańskie na pewno, ale wegańskie? Chyba tak. Chyba nie ma żadnych pochodnych zwierzęcych, więc byłam w ogródku ziołowym, zebrałam parę ziółek, dodam. I obiad, słuchajcie, gotowy na szybko. Maszyna do ryżu. Nie mogłabym chwalić jej bardziej. Mamy ją już od przeszło 15 lat. Tutaj 15 lat prawie mieszkamy, więc no, naprawdę. Ona przyjechała, słuchajcie, z Chin kupę lat temu. Cały czas się spisuje, więc ja bardzo polecam. Ryż wychodzi po prostu wyśmienity za każdym razem. W każdym razie chciałam Wam powiedzieć, że wypad naprawdę był udany. Jak mogliście widzieć, kupiłam parę konewek, parę tam metalowych gadżetów do ogrodu, jak zwykle, ale wyjeżdżając już całkowicie, chodziła za mną taka jedna rzecz i mówię do męża, to jest dokładnie to, co chciałam przez dłuższy czas, tylko po pierwsze trochę ceny mi za wysoką dali, po drugie w jednym miejscu jest trochę uszkodzona i tak i stwierdziłam, wiesz co, jak mi opuszczą cenę, to bym wzięła. No i tak mąż się zatrzymał w ogóle na parkingu przy wyjeździe i on mówi, ryzyk fizyk, po prostu będę o tym myślała. Podeszłam, wytargowałam się na tyle, ile mogłam sobie pozwolić na tą rzecz i jest. Także zjemy sobie na spokojnie, pójdę do ogrodu i zrobimy sobie małą prezentację tego, co takiego kupiłam na targu staroci. To jest rzecz, o której myślałam już od dawien dawna i wielokrotnie jeździłam właśnie w tym celu, żeby znaleźć tą rzecz do ogrodu. Zainspirowana ogrodem Montiego Dona, który widziałam wielokrotnie w Gardener's World, ale nie będę teraz Wam zdradzała. Jak pójdziemy do ogrodu, pokażę Wam wszystko i mam nadzieję, że zaprezentuję w tym miejscu, gdzie to stać powinno.
Look ahead, the sea is calm, and I know we've been through a lot, but just wait. Wait for better days to come and carry us like wind in our sails.
To było naprawdę smaczne i mega szybkie w przygotowaniu. Ja natomiast właśnie się przebrałam, bo pogoda nam się zrobiła wakacyjna, więc mam swój ulubiony set od More moi. Z tego co wiem, to ten granatowy set niedawno doszyli, więc on powinien być już teraz w sprzedaży i chyba jeszcze mój kod rabatowy powinien działać, więc jeśli tak jest, to zostawię Wam w opisie poniżej. Do tego też mam More moi koszulę lnianą z zeszłego roku. Nie wiem, czy one są teraz dalej w sprzedaży, ale to sobie możecie kliknąć na More moi i zobaczyć. Więc idziemy do ogrodu, zrobimy sobie haul z moimi super okazjami, bo naprawdę wszystko kupiłam w mega okazyjnej cenie, więc wypadł naprawdę super udany. Biorę okulary przeciwsłoneczne. Aha, muszę wziąć jakiś statyw, żeby Was postawić na czymś. Coś wymyślimy. Mamy statyw i idziemy do ogrodu. Nawet nie widzę dokładnie, jak ja kadr przygotowałam. W każdym razie chodzę na giełdę staroci, licząc na to, że uda mi się znaleźć stare, ocynkowane naczynia. Chciałabym takie stare grabie znaleźć. Uważam, że to są takie rzeczy wyjątkowe i bardzo lubię je kolekcjonować. Uważam, że są piękną ozdobą każdego ogrodu, altany. No a poza tym nie lubię otaczać się plastikiem, więc wolę użyć starych naczyń, starych konewek. Poza tym, zobaczcie, tutaj się rozsiądę wygodniej. Poza tym nie lubię używać plastiku nie tylko w domu, ale również w ogrodzie, więc staram się nie kupować plastikowych konewek, wiaderek i wszelkiego rodzaju kolorowych rzeczy do ogrodu, które po prostu mi się osobiście nie podobają. Więc szukam na starociach, gdyż przede wszystkim dlatego, że nie możemy teraz znaleźć pięknie wykonanych rzeczy z taką trwałością, jak to robili kiedyś. To jest raz. To jest takie moje spostrzeżenie. Nie wiem, nie musicie się do końca zgadzać, ja tak uważam.
Po drugie, jeśli coś uda już się nam znaleźć takiego, myślę, że jakościowego, to będzie bardzo drogie. No a trzy, po prostu te produkty są z duszą, więc kto wie, co one przeżyły, co one widziały. Więc zacznijmy sobie od pierwszej rzeczy. Tada! To jest wielki garnek ocynkowany z przykrywką. W środku jeszcze było takie metalowe kółko z dziurkami i ono służyło, generalnie ten gar służył do gotowania słoików. Natomiast ja tego środka już nie brałam, ale wielki garnek może służyć jako donica w ogrodzie, ale przez to, że ma pokrywkę, ja myślę, że teraz wykorzystam jako pojemnik na paszę dla kur. Mam z tyłu kurnika zbudowaną taką skrzynię, która niestety mi przecieka, więc z całą tą paszą muszę wędrować do domku ogrodnika i tam przesypałam sobie do plastikowego pojemnika, który mam po karmie jeszcze Reksia, tą paszę, ale to nie do końca mi się sprawdza. Uważam, że to będzie dużo piękniej wyglądało i będzie dużo fajniejsze, więc w taki oto sposób zamierzam ten gar wykorzystać i hit cenowy dałam za niego, jak myślicie, ile? Piszcie w komentarzach. 30 zł. I zdarzają się takie opinie, no ale jak to tak tanio za to zapłaciłaś? No tak, słuchajcie, jadę, żeby szukać okazji. Nie jest sztuką wydać dużo pieniędzy, no bo takie rzeczy są na tych giełdach staroci dużo droższe, ale prawda jest taka, że takie osoby jak ja, które umieją znaleźć taniej, to później one je same sprzedają w internecie. Jest mnóstwo takich kont na Instagramie, które po prostu kupują taniej i sprzedają drożej. Odsprzedają później. Drugim zakupem były dwie oto konewki takie z sitkiem obie, ale po prostu były w tak dobrym stanie, że nawet jeśli one będą przeciekały, nawet jeśli nie będą szczelne, to myślę, że będą piękną dekoracją, na przykład w szklarni albo w ogrodzie. Później możemy wykorzystać je na wszelaki sposób i te konewki były po 35 zł, a pan powiedział, że dla stałej klientki sprzeda po 30, więc zapłaciłam za obie konewki 60 zł. Litraż 12 litrów. Ja nie przepadam za takimi ciężkimi. 12 czy 8? 12. Trochę one są zbyt ciężkie, jak podlewam, więc wtedy nie nalewam do pełna. I u tego samego pana kupiłam moje wiaderko do kolekcji. Mam już ich kilka w kolorze granatowym. Koszulę wsadziłam do środka, jest mokra. I już jest pełne wody, gdyż musiałam nalać psu wodę, bo on bardzo chciał tutaj mieć wodę, więc nalałam mu wodę i sobie tutaj stąd piję. Ale piję również jeszcze z czegoś innego i to jest mój hicior, który za chwilkę Wam pokażę.
Ale zanim przejdziemy sobie do mojego hiciora, to jeszcze ostatni zakup. Taki mniejszy, piękny koszyczek, który już wymyłam, wysechł. Płytki. Jak będę szła zbierać zioła, to myślę, że on się naprawdę bardzo przyda. Nie jest taki duży, więc wbrew pozorom jest bardzo poręczny. Piękny koszyczek, 10 zł. No i mój hit z tej giełdy, czyli piękna, duża, ocynkowana wanna, którą marzyłam, żeby mieć właśnie do tego celu. No właśnie miała stanąć w tym miejscu, tylko nie ma jeszcze rynny, żeby podłożyć i podpiąć, ale zamierzam w tym gromadzić deszczówkę. Oczywiście na razie nalałam wody tutaj z węża, ale jest to świetna sprawa. A dlaczego jest taka fajna? Ponieważ jest to wanna. Ona jest dość duża, jest bardzo pojemna. Możemy ją zamontować, możemy ją podłączyć pod rynnę, więc ta deszczówka będzie nam tutaj spadała i będziemy mieli darmową wodę, która oprócz tego, że jest darmowa, to jest po prostu dużo korzystniejsza dla roślin, ponieważ one nie odczuwają takiego szoku, a zwłaszcza na przykład pomidory to docenią. Także ponadto w bardzo prosty sposób możemy sobie nabierać tutaj wodę. Ona jest pochyła, więc bez problemu sobie zanurzamy konewkę siup. I ja muszę Wam powiedzieć, że tak na dobrą sprawę wolę takie rozwiązania, niżeli bieganie z wężem. Owszem, wąż też jest wygodny, ale ja generalnie lubię chodzić z konewką, nabrać sobie szybciutko wody, nie muszę czekać, aż mi to wszystko, wiecie, napuści się i tak dalej. Uważam, że to jest świetne rozwiązanie i bardzo ekologiczne, żebyśmy zbierali i gromadzili deszczówkę. Także to jest mój hicior, moja mega okazja, gdyż wanna kosztowała 300 zł, ostatecznie została moja. Ostatecznie została sprzedana za 250, bo ma tutaj skazę. Trudno, nie przeszkadza w użytkowaniu. Ja jestem mega szczęśliwa, gdyż naprawdę szukałam takiej, dokładnie takiej wanny od 2 lat minimum. Także wyjazd super udany. No i my teraz sobie możemy podejść i podlać kwiatki. Myślę, że dokonałam bardzo fajnego wyboru. Lampa taka w stylu industrialnym, ale myślę, że tutaj będzie pasowała. Tylko okulary nie spadły. Ja bym gdzieś tak ją tutaj dała. Nie wiem, czy coś widzicie, nie. Ale nie chcę jej wieszać zbyt nisko, bo ona ma taki klosz szklany. Zaraz Wam pokażę, jaki to jest duży. Dałabym ją tak, żeby jak będę tutaj sobie stała, żeby mi nie świeciła na głowę, tylko tutaj na stanowisko pracy, na ten stół, więc tu w połowie gdzieś mniej więcej. I tak jak przymierzam, patrzę, To wizualnie jest idealnie. To jest lampa z Leroy. Jak chcecie, to Wam ją podlinkuję. Nie była droga. A myślę, że naprawdę wygląda całkiem przyzwoicie. Już Wam pokazuję, jak to jest klosz. Tu jest klosz. Dodatkowo do środka idzie żarówka, więc to nie jest jakaś <laughs> żarówka gigantyczna. I w środku widzimy żarówkę. I tak oto to wygląda. Mega mi się podoba. Szukałam, mąż ciągle mówi, weź wybierz oświetlenie tutaj, wybierz coś, bo ja już ci tą elektrykę bym chętnie zrobił. A ja mówię, no nic mi się nie podoba. I taka zrozpaczona mówię, nic mi się nie podoba, no co ja mam zrobić? I tak na ostatnią chwilę weszłam na stronę Leroy, mówię, wiesz co, nawet to jest przyzwoite. Podjechaliśmy dosłownie na 10 minut przed zamknięciem. Weszłam, zobaczyłam, mówię, jest super, wzięłam i 5 minut później byliśmy już w samochodzie, także naprawdę bardzo dobry zakup. Nie wiem, kiedy teraz będzie miał czas mój mąż, żeby to zamontować, no ale ważne, że już jest wybrana. Oświetlenie na zewnątrz też zaplanowane, gniazdka zamówione. Nie, miałam problem. Znalazłam takie bardzo fajne gniazdka natynkowe, metalowe, ale okazało się, że są do jakiegoś takiego systemu rurek z kablami, no nie mogę ich mieć. Natomiast nie chciałam tych zwykłych, chciałam po prostu takie mieć metalowe, rustykalne, żeby to ładnie wszystko pasowało. Więc chyba ostatecznie tego nie zamówiliśmy. No także pewnie z tą elektryką może troszkę będziemy musieli jeszcze poczekać, ale i tak uważam, że idziemy jak burza w porównaniu do tych innych projektów, z którymi dalej stoimy. No i niestety łudziłam się, że może jeszcze zdążą dojrzeć przed tym, zanim dopadnie je zaraza, ale niestety no ładnie już ogołociłam ten krzak i wiele kilogramów pomidorów niestety idzie na straty, gdyż opanowała je zaraza ziemniaczana. No niestety, zobaczcie, jak to wygląda. Te pomidory będą miały taką brązową już później skórkę i nie nadają się do spożycia. Niestety, tyle pomidorów byśmy mieli z tego jednego malutkiego krzaczka. Natomiast ja posadziłam go na ryzyko. Zobaczcie, nawet tutaj jeszcze mnóstwo. Mnóstwo mieliśmy tych pomidorów. Zdawałam sobie z tego sprawę, że one na zewnątrz nie dadzą rady, ale no miałam więcej, więc stwierdziłam, że zaryzykuję. Kto nie ryzykuje, nie pije szampana, jak to się <laughs> mówi. No niestety, także wszystkie pomidorki buł. Chyba muszę je w ogóle całkowicie stąd już zabrać, nie łudzić się, że to w ogóle coś dojrzeje, bo tutaj mam zaraz obok bakłażany i widzę, że mi zaczyna liści żółcić, więc muszę szybko z tym uciekać. Takie porażone pomidory nie nadają się na kompost, najlepiej to po prostu spalić.
Tutaj był jeden krzak pomidora odmiany San Marzano. Ostatnio się pomyliłam, ciągle mówiłam San Marino. San Marzano. Jeden krzak, zobaczcie ile pomidorów. Zobaczcie, to jest kilka kilogramów. Tu jeszcze, tutaj ile jeszcze wylądowało. To był jeden krzak. I ten ostatni deszcz już się rozwalił. Weszła zaraza. I po pomidorach, zobaczcie. Smutne. Smutne. Natomiast to, czy one są plenne? Wow. I z takich pomidorów, gdyby tylko zaraza nie weszła, to ile sosu byśmy mogli pomidorowego zrobić? Jak typowa włoska rodzina. No ale niestety smutno się robi. Smutno. Wszystko na straty. Tego nie wolno dawać na kompost. No owoce jeszcze, po owocach jeszcze nie widać, ale jak je zostawimy do tego, aż one dojrzeją, to zaczną się pojawiać plamy, tak jak na przykład tutaj już widać, że taka plama się będzie pojawiała. Tutaj na łodydze widzicie, że jest takie brązowe. I to się dzieje właśnie w Polsce, w gruncie. Jest duża wilgotność, no i zaraza przyłazi. Więc no, ratuję się tym, że mam pomidory w szklarni, na zewnątrz. Jakby zdawałam sobie sprawę z tego, że jest ryzyko. No nic mnie to za bardzo nie kosztowało. Wsadziłam tylko jeden krzaczek, to sobie samo rosło, tylko raz na jakiś czas tam pielęgnowałam. No ale sama nie mogę uwierzyć, ile tutaj tych pomidorów było.